Jesteśmy jeszcze w Rzymie. Niedługo nie będziemy, ale super. Znalazłem, słuchajcie. Ale w takim razie musimy to wykorzystać, bo znalazłem włoskie karty Pokémon. Włoski Phantasmal Flames. Jest to Flame Spectrali. Dobra, otwórzmy sobie boosterka. Dobra, ty nie potrzebujemy cię w naszym składzie. I nazwy Pokémonów są tutaj normalnie, ale nazwy na kartach są nienormalnie, że tak powiem. A właśnie, ja o moim przekładaniu zapominam teraz w ogóle. Tak więc mamy, jest i Lombre, Duraludon to jest? Tak, Duraludon, taki dziwny. Gligar, Prinplup, to jest Linun, to jest jakiś stadion. Gabia di Lota. Chyba to nie jest normalna nazwa tego, mi się wydaje coś. Ludicolo. To jest pierwszy reverse, tak. Charmeleon, bardzo fajna, bardzo ciekawy artwork. A, Boże, dobra, bo ja przekładanie zrobiłem. Suicune i może coś? Niestety tylko Prinplup znowu. No cóż, ale przynajmniej mamy włoskie karty Pokémon. Pyk. Nara.